Witam serdecznie ze słonecznej Florydy, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj sobie pójdziemy do Morikami, ogrodu japońskiego. Morikami to tak naprawdę nie tylko ogród, ale właściwie takie centrum kultury japońskiej. Można sobie tu przyjść, wysłuchać różnego rodzaju wykładów, nauczyć się różnych rzeczy. Są warsztaty, nauka języka zdaje się, także informacja o kulturze, sztuce, różnego tego typu spraw. No i do tego jest piękny japoński ogród, który Wam postaram się jak najbardziej tutaj pokazać. Ale widzicie tutaj pewien tłum, ludzie chodzą, coś sprzedają, kupują, są jakieś stoiska, jakiś festyn. No nie mylicie się, no bo wiadomo, że raczej takich tłumów tam normalnie nie ma. To jest bardzo spokojne miejsce właśnie, jeżeli ktoś by potrzebował takiego odpoczynku wśród natury. No ale w tym akurat dniu odbywało się, odbywało się OSHOGATSU, czyli celebrowanie japońskiego Nowego Roku. Mamy rok koguta, więc w takim wypadku oni jakby zorganizowali tego rodzaju festyn, że można było sobie tam przyjść, wydać trochę pieniążków, kupić różne rzeczy, mniej lub bardziej japońskie, spróbować jedzenia, poznać różnego rodzaju zwyczaje, jakieś zabawy dla dorosłych i dla dzieci, które są w Japonii w jakimś tam stopniu popularne w, w ramach właśnie świętowania Nowego Roku. No i, i tego typu sprawy. Pomyślałam sobie, że to jest fajny moment, żeby Wam pokazać i ten ogród, i właśnie ten, ten OSHOGATSU. Tutaj właśnie widzimy chyba jakiegoś roz-, różnego rodzaju herbaty, czajniczki do herbaty, tego typu rzeczy. Właśnie jeżeli chodzi o herbatę, to z tego co ja się orientuję, to właśnie w tym centrum można się nauczyć w ogóle jak nie, tego całego jakby parzenia herbaty, tego całego tra-, tradycyjnego jakby rytuału. No ale tutaj jakby same herbatki były, takie, siakie i owakie, można było sobie powąchać i taką powąchać, po-, poniuchać i taką sza-, saszetkę nabyć, jeżeli komuś się spodobało. A także, jak widzicie, drzewka bonsai. Um, tutaj nie wiem, czy to będzie później widać, bo postarałam się to nakręcić jak najba-, najlepiej umiem. Natomiast były także warsztaty, jak te drzewka bonsai przycinać, żeby one ładnie rosły i rozkwitały. Więc także jakby nie tylko włącznie idź sobie kup i postaw, ale także jak, jak o to zadbaj. No i tutaj różnego rodzaju takie tradycyjne rzeczy. Oczywiście niektóre są bardzo, bardzo tradycyjne, tam jest troszeczkę takich jakby najnowszych tematów z Japonii ściągniętych. Jak mówię, tutaj jest dość spora grupa Japończyków na Florydzie. Od dawien, dawien dawna, bo pierwsza kolonia Japończyków to uhu, chyba w dziewiętnastym wieku albo i później przez taką rodzinę Yamato założoną. Oni chyba tutaj mieli plantację, z tego co się orientuję, chyba ananasów. I oni byli dość znanymi ludźmi właśnie tutaj na Florydzie. Nawet ich imieniem Yamato jest nazwana jedna z głównych ulic w Boca, bo ta właśnie przebiega, przebiegała niby właśnie przez tą plantację. No i także właśnie oni ufundowali, czy tam ludzie, którzy koło nich i są, u nich byli, właśnie ufundowali ten, ten, ten ogród. Jeżeli chodzi o to, co widzicie tutaj takie papierki przyczepione, to było takie ciągnięcie wróżby na Nowy Rok e, e, japońskiej.
I wróżba, jeżeli była dobra, no to należało ją schować i zanieść do domu, a jeżeli wyciągnęliśmy coś, co nam się nie spodobało, to trzeba było sobie zawiązać taką kokardkę z tej wróżby na tym drzewku i w takim wypadku ta wróżba by się już nie spełniła. Um, więc ty, tylko tyle, żebyście się zastanawiali, dlaczego tam jakieś papiery wiszą. Później to prawdopodobnie zdjęli, nie mam zielonego pojęcia, co się z tym później robi, bo aż tak w kulturze japońskiej nie siedzę, ale jeżeli ktokolwiek z Was ma jakąś informację, to proszę, bardzo proszę podzielić się w komentarzu. Tutaj różnego rodzaju przypinki, one są takie mało japońskie, prawdopodobnie można to dostać w każdym jakimś takim sklepie z gadżetami, na jakieś tam Pokemony są czy coś, no ale wiadomo, ta, wiele z tych zabaw, wiele z tych atrakcji było bardzo, dużo, bardzo dla dzieci, bardzo skierowanych do dzieci, to jest jakaś kolorowanka czy cokolwiek, ja nawet tak do końca nie wiem. I jak widzicie, i dorośli, i dzieci starają się tam jakby brać udział w tym, coś tam poznawać. To był jakiś rodzaj japońskiego badmintonu. Nie wiem tak do końca co, bo powiem szczerze, że, nie, że, że też w tym nie siedzę. Nie brałam za bardzo udziału w tych aktywnościach, bardziej skupiałam się tym razem na tym, żeby Wam coś nagrać, żeby Wam coś pokazać. Ale można było sobie pójść i podbijać piłeczkę. Daruma Otoshi, o ile dobrze to czytam, to było jakiś taki rodzaj właśnie w, w ramach celebrowania Nowego Roku, świętowania Nowego Roku. To było jakieś takie zbijanie jakichś tam patyczków, żeby trafić w tego demona czy coś, odstraszyć złe duchy, żeby, żeby się lepiej wszystkim układało, cokolwiek takiego. Jak mówię, nie, nie, nie siedzę w temacie, no ale być może jest to ciekawe dla kogoś, kto się Japonią interesuje. No i właśnie nawet te, o takich japońskich różnych zwyczajach, takich różnych ciekawostkach można się dowiedzieć, nie ruszając się właśnie z południowej Florydy, co jest, co, co jest bardzo, bardzo zabawne czasami. Tutaj można było oczywiście kupić okolicznościowe koszulki, bo nie ma żadnego festynu prawie że na Florydzie, żadna, naprawdę żadnego, niezależnie co, cokolwiek byśmy świętowali, prawdopodobnie nawet um, święto nie, w kosicieli trawy, to też by byłyby okolicznościowe koszulki na ten temat. No ale to była akurat taka fajna, fajny temat, że y, można było sobie koszulkę wybrać, wzór, ko- znaczy kolor i jakby krój, a tylko wyłącznie ten napis był taki, jakby tutaj, jak widzicie, pan robił tak na miejscu. Więc to, to było takie ciekawe. To myślałam, że, że jest warte nakręcenia. Tutaj są, tutaj jest kuchnia, czyli można było spróbować różnego rodzaju przysmaków japońskich, nie tylko. Mówię nie tylko, bo na samym początku były hot dogi, jeżeli ktokolwiek tam zauważył na samym początku. No i y, tutaj się ludzie ustawiali, żeby spróbować. Y, różne to były próby, ja coś tam też oczywiście spróbowałam z mniejszym lub większym skutkiem. No bo wiecie, jak czasami się próbuje takiej egzotycznej kuchni, której się, a które takich elementów, których się nie zna, no to się można nieźle naciąć, albo coś, co wygląda, y, wydaje Wam się, że smakuje w taki konkretny sposób, smakuje zupełnie inaczej, jest niespodzianka, czasami przyjemna, a czasami niekoniecznie. Z takich ciekawostek powiem Wam tyle, że na wszelkiego rodzaju festynach w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej z mojego doświadczenia oczywiście, to jest jedna taka sprawa. Mianowicie te, cały obrót, cały, cały jakby sprzedaż, prawda, w, w, na tych festynach odbywa się w sposób bezgotówkowy.
Płaci się za wszystko takimi ticketami, takimi jakby biletami. Jeśli kupuje w jednym konkretnym miejscu, na przykład płaci się czy kartą kredytową, czy gotówką, czy jak się chce, na przykład kupuje się tych biletów, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, załóżmy, że na przykład jeden bilet kosztuje dolara, więc władowaliśmy dwadzieścia trzydzieści dolarów i w takim wypadku po prostu jest tylko informacja, że to na przykład kosztuje dziewięć e, tych biletów, tam lemoniada kosztowała trzy i tak dalej, i tak dalej, tak żeby nie było problemu z wydawaniem reszty, żeby nie było problemu czy z kartami kredytowymi, czy z czymkolwiek innym, więc obrót już później jest bezgotówkowy. Zaczynają się schody dopiero jak te, jak te bilety nam zostaną, nie wydaliśmy wszystkich i co czasami są w niek- na niektórych festach problemy, żeby je zwrócić, więc to jest taki mały, taki mały trik. Tam był jakiś, jakiś koncert organizowany, chyba bębniarze japońscy, tutaj właśnie były warsztaty chyba przycinania drzewek bonsai, tu właśnie jakiś pan perorował, jak to dokładnie robić. Można zresztą na takie warsztaty, jak mówię, zapisać się. Poza takimi y, y, różnego rodzaju właśnie tematami, nie trzeba pójść na festyn, żeby się tego dowiedzieć, tylko to oni tutaj zachęcali właśnie do pójścia właśnie do tego centrum, czegoś się dowiedzenia. To był tradycyjny koncert, który jak widać ludzie słuchali z zainteresowaniem. Nie wiem za bardzo, czy, mo- czy mogę Wam to puścić, czy nie, bo ja nie wiem, czy, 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 czy prawa do muzyki um, jakby miałabym, bo nie wiem za bardzo, jak to, jak to funkcjonuje. Natomiast po prostu tak, jak jeżeli, jeżeli, się, jeżeli macie ochotę, to możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. U nich na stronie internetowej, ja linki podam na dole, te wszystkie utwory są. A tutaj wchodzimy do ogrodu ogrodu. Jak mówię, to jest fantastyczne miejsce. Troszeczkę, przepraszam, trzęsło mi kamerą, bo, bo, bo jak mówię, dość tak się przyciskałam pomiędzy ludźmi. Różnego rodzaju właśnie tego typu atrakcje. Tam są ogrody jakby pokazane, jak ten ogród wyglądał na przykład, nie wiem, w szesnastym wieku, w piętnastym wieku. Są różnego tego typu sprawy. To są bardzo fajne miejsca. Jeżeli na przykład lubicie naturę, lubicie sobie prze-, przechadzać się, gdzieś, gdzieś siąść, poczytać książkę, czy cokolwiek takiego i na przykład nie lubicie specjalnie tłumu, to na przykład ogród Morikami w taki normalny dzień, kiedy nie ma żadnego świętowania, może być naprawdę dla Was, bo to jest takie właśnie sympatyczne miejsce. Naprawdę tutaj raczej jest, tutaj raczej się tak nie spotyka zbyt dużego tłumu. Wbrew pozorom. Wbrew pozorom, bo tak akurat naprawdę było tłumnie. Ludzie przyszli zobaczyć i zjeść coś, i coś kupić, i w ogóle poznać coś innego. Amerykanie to bardzo, bardzo lubią, właśnie poznawać nowe kultury. Ja za każdym razem, jak bywam na różnego rodzaju festynach, czy polskich, czy niemieckich, bo, bo jest Oktoberfest w Niemczech także, znaczy w, w, na Florydzie także celebrowany, no to powiem Wam, że zawsze są tłumy Amerykanów, którzy coś właśnie takiego nowego chcą poznać. To jest las bambusowy, taki specjalnie zasadzony i nawet z taką informacją specjalnie, żeby nie, nie wspinać się na, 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 na te bambusy. Um, tam były, tam była pani z panem, co, co ćwiczyli kaligrafię, bo tam można w ogóle cały zestaw do kaligrafii sobie kupić, też na przykład nauczyć kaligrafii, tych wszystkich różnych znaczków. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, to to jest fajna możliwość. Nie wiem za bardzo, jak to wygląda w praktyce, jak to, Jak wyglądają takie lekcje, czy to jest, pewnie to jest coś odpłatne, ja nie wiem, nie wiem do końca, a tam, tam obok tego działa jakaś fundacja, to jest bardzo prężnie jakby rozwijający się temat. No i powiem Wam, że widzicie, że to jest bardzo ładnie zadbane, bardzo ładnie utrzymane i tak dalej, i tak dalej. Tych ścieżek, różnych takich zakątków jest bardzo dużo. Jak mówię, było tłumnie, więc przepraszam, że cały czas coś mi wchodzi w kadr, ja się też przyciskam, no ale no niestety czasami tak bywa, jak chciałam upiec dwa, dwie pieczenie na jednym ogniu. Do tego budynku za chwilę pójdziemy, to jest takie, taka prezentacja japońskiej szkoły, japońskiego domu, tak żeby można było sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. A ten budynek, na, który tutaj widzicie, którym schodzę tutaj z mostku, to właśnie to centrum, tam jest także piękna restauracja japońska, gdzie są różne smakołyki, można także spróbować, no okrągły rok praktycznie. Wodospady, nie wodospady. Ja tak na dobrą sprawę w tym momencie nie, nie mam przed sobą i to też za szybko leci, żeby Wam tłumaczyć, jaki co wodospad się nazywa, ale to wszystko ma jakieś tam swoje nazwy, odniesienia kulturowe i tego typu sprawy. Więc to jest bardzo ciekawe, żeby sobie tam podejść. Jak mówię, jak ktoś się fascynuje Japonią, to myślę, że, że to jest miejsce dla niego. E, tutaj właśnie będziemy wchodzić do tego budynku, który jest bardzo, bardzo ciekawy. Tam właśnie można dotknąć trochę takiej, takiej prawdziwej, prawdziwej Japonii, troszeczkę się poczuć właśnie jak, jakbyśmy podróżo-, podróżowali przez, przez no, to, Tokio czy gdziekolwiek indziej. Coś tam sobie zerknąć, coś tam sobie zobaczyć. Co jakiś czas widzicie nawet panie były wystrojone w kimonach, tak tradycyjnie. Fajnie to, fajnie to wyglądało, fajnie, fajnie to jest zrobione. Tutaj wchodzimy do, do tego budynku właśnie. Jak widzicie, on, on jest naprawdę dość stary, bo on tam został ufundowany jakiś uhuhu, jakieś tam naprawdę, że sto lat temu. I tu są takie różne takie ciekawostki, na przykład japoński telefon. Tam w tym momencie, kiedy był ten festyn, to były takie panie, które tłumaczyły obsługę różnych rzeczy i tam była taka pani, która z zaoferowaniem tłumaczyła, że to był taki specjalny telefon, do którego trzeba było wrzucić pieniążka i wtedy mógł dzwonić. No, takie rzeczy trzeba tłumaczyć młodym ludziom, bo wyraźnie nie, nie pamiętają. To taka informacja w ogóle, że, że jest inna waluta, tak, bo to nie wszyscy mogą wiedzieć. I na dobrą sprawę jakiś tam właśnie przelicznik walut, jak to wygląda. Tutaj jak wyglądają fotele w tych super szybkich pociągach, które powiedziałabym szczerze przypominają do złudzenia fotele w, w P K P, mówiąc szczerze. Um, tutaj są różnego rodzaju właśnie te, te, te ich yellow hat, czyli ta, te, te żółte czapki, to jak wygląda szkoła, to właśnie jakaś szafka na buty, a to dla takich różnych fasnatów słodyczy. Są różnego rodzaju smaki japońskich KitKatów, bo u nich, bo, bo chodzą legendy, że te KitKaty to o różnych smakach są, ale to jest ciekawa rzecz, którą się dowiedziałam. Nie wiem, nie, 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 nie interesuję się tak bardzo Japonią, natomiast okazuje się, że te smaki KitKata są jakby regionalne, w zależności od regionu są produkowane różne, jak widzicie, że to nie jest jakby, znaczy nie wiem, czy wszystkie można kupić w jednym miejscu, pewnie tak, natomiast to jest ciekawe, że to jest właśnie tak regionalne smaki. To jest taki zestaw szkolny, podstawowy, bo to właśnie wchodzimy do szkoły, jak wyglądają ławki, jak wygląda mniej więcej nauka tych japońskich znaczków, że to jest podzielone na lata, że to się tak nie, nie przewala im wszystkiego naraz.
Um, jakieś tam przybory szkolne, liczydło. Nie wiem za bardzo, jak to jest aktualne. Wydaje mi się, że tak nie do końca, bo to tak trochę wygląda jak z lat osiemdziesiątych, ale mogę się znowu mylić, bo tutaj są mundurki szkolne i pewne tego typu sprawy, więc wydaje mi się, że ta, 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 ta szkoła może już trochę inaczej wyglądać, ale to chyba nie o to chodzi, żeby tak być straszliwie, straszliwie to wszystko aktualizować, prawda? Um, tutaj jest jakby taka um, odwzorowana uliczka um, japońskich... Um, japońskich sklepików, tego typu sprawy. To są różnego rodzaju gadżety, zabawki, jakieś takie w, w, związane z folklorem, też w zależności od regionu. Tutaj niby taka jakieś tam zabawki tego typu, takie normalnie, które można byłoby zobaczyć na ulicy japońskiej, z niby scenami, więc żeby tak się jakby poczuć, że przechadzamy się właśnie w jakimś japońskim mieście po, różne, po, po ulicach i zerkamy sobie, czy to właśnie na takie bardziej tradycyjne rzeczy, czy nie. To są takie różnego rodzaju y, y, te zestawy jedzeniowe, a to jak wygląda taka typowa sypialnia z tą matą, na której się później rozkłada to całe spanie. Na tą matę trzeba było tylko, nie można było wchodzić w butach, bo oni tego bardzo pilnują. To jest kuchnia japońska, urządzona tam według, według ich standardów. Można było się tutaj, to było takie, te, ten makaron tam jest sztuczny, to, że to dziecko się bawi, to proszę się nie martwić, on jest sztuczny. To chodziło o to, że po prostu można było sobie tu przyjść, nauczyć się jeść pałeczkami, jak się je pałeczkami makaron i on był taki, taki właśnie do ćwiczeń, to znaczy, no, nie do jedzenia. Japońska toaleta, w której krążą legendy. Słyszałam, że podobno w Japonii się specjalne ma klapki w ogóle do wchodzenia, jakieś tam obuwie do wchodzenia tylko wyłącznie do łazienki. Tak wygląda łazienka. Ta łazienka jest przerażająco mała, no ale słyszałam właśnie, że mieszkania właśnie w Japonii są bardzo malutkie. No i różnego rodzaju jakieś tam sprzęty, nie sprzęty, tego typu rzeczy. Um, troszeczkę jeszcze będzie właśnie o tej rodzinie Yamato, która w ogóle założyła to, jak widzicie, różnego rodzaju tam e, stare zdjęcia, dokumenty, więc od dłuższego, dłuższego czasu ta grupa tutaj coś robi, ale to też jest fajne, że oni się próbują dzielić swoją kulturą, coś na ten temat więcej powiedzieć e, i cały czas to funkcjonuje od tylu, tylu lat i budzi, jak widzicie, spore zainteresowanie. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta mała wycieczka. Jeżeli macie jakieś komentarze, chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć o Morikami, dajcie znać. Dzięki wielkie, buziaczki, pa pa!